Cześć, halo, siemano. Na wstępie ten USP do wygrania na 1000 subów, łapka w górę, subskrypcja, komentarz. No i trzeba mieć swój trade link w opisie na swoim kanale. Zapraszam. A dzisiaj sobie pogadamy o tym, jak szukać skinów do flipowania, na których warto się skupić. Zaraz wam tutaj wszystko opowiem. No jak wiadomo, jeżeli skiny i flipowanie, no to też małpa. Zapraszam, z kodem Damian możecie tutaj dostać dodatkowe 5% przy doładowaniu, razem to już jest 35, albo tutaj możecie sobie kliknąć i odebrać dodatkowe do 5 dolarów przy pierwszej wymianie. O, również z kodem Damian. Działa to tak, że tutaj macie takie progi, jak jest wymiana za 10 dolarów, to dostaniecie 50 centów bonusa, wymiana za 2,50 50 dolarów 2,5 dolara i za 100 dolarów bonus aż 5 dolarków. I naprawdę na tym, no jeżeli wiecie, co robicie, to nie da się stracić, więc ogólnie naprawdę zapraszam skorzystać sobie z tego kodu, jeżeli jeszcze nie korzystaliście. A jeżeli nie wiecie, jak na tym zarobić, to tutaj wam wyskoczy karta do mojego filmu i tam mniej więcej jest wszystko wytłumaczone, lub napiszcie coś w komentarzu, to ja wam powiem. Pierwszy link w opisie oczywiście. A jeżeli chodzi o flipowanie, od czego bym zaczął? Zacząłbym od szukania takich skinów, które mniej więcej mają stałą wartość lub na przykład rosną sobie w czasie. Często to są na przykład takie skiny ze starszych skrzynek, ze skrzynek z rzadkiej puli dropów. Na nowych skrzynkach raczej się nie skupiajmy. Chyba że zauważymy jakiś niski float, no to wtedy takie skiny przeważnie są droższe. Tylko jeszcze zawsze musimy sobie zrobić mały research, czy za taki niski float na przykład na takim skinie dostaniemy overpay. Do tego ogólnie polecam buffa. I tak, jak szukamy takich skinów? No muszą to być jakieś takie play skiny, które wiemy, że są dosyć popularne. No i po drugie sprawdzamy cenę. Wiadomo, taki Chatterbox no raczej średnio, on raczej mało się będzie sprzedawał, mimo że cena jest, widzę, że kosmiczna, że fabrycznie nowy w StatTraku. No ale to nie jest coś, czym się często gra. Taki Man of War też to nie jest jakiś taki play skin. Tutaj najprędzej bym się pokusił na przykład o takiego Dragon Kinga i zobaczmy, jak to wygląda. No i widzimy, on tutaj z czasem sobie zyskuje na wartości. Teraz wiadomo, mamy lekkie spadki. Jeżeli znajdziemy na przykład Crafta na takim smoczym władcy, no to całkiem prawdopodobne, że no albo nam się szybko sprzeda, albo jeżeli będziemy na tej tendencji spadkowej, no to raczej nie powinniśmy stracić, jeżeli przetrzymamy sobie ten item. No na pewno będziemy bardziej bezpieczni niż na przykład na jakichś skinach z nowej kolekcji. Skrzynka Chroma 2. Co tutaj by się mogło nagrać? No być może taki Hyper Beast. Sprawdźmy, jak to wygląda. Jak widzimy, taki Hyper Beast też sobie ładnie zyskuje na wartości, więc jeżeli znajdziemy coś ciekawego, myślę, że też można śmiało brać. No i jak mówię, musicie sobie poprzeglądać te kolekcje, pomyśleć mniej więcej, co ludzie często używają w meczach, jak tam gracie czy coś. Na przykład takie elite buildy też raczej będą spoko, ale zachęcam do sprawdzenia. I Chroma 3, no Chantico's Fire też jest chyba ok.
P250 Asimov też powinno być w miarę dobre. I też patrzmy na wszystkie skiny, nie tylko na czerwone albo fioletowe. Ogólnie, o, na przykład taki gloczek, myślę, że on też często występuje. Czy ta kora mózgowa, tutaj na przykład taki Wildfire chyba też będzie spoko. Patrzmy mniej więcej, co jest właśnie ładnego, co sami byśmy chcieli, no taki AK Asimov Field Tested myślę, że też by się sprawdził. Możemy zobaczyć zresztą. Tak, widzimy, on już chyba ten najniższy punkt miał za sobą. Teraz pomimo wszystko i tak jesteśmy trochę wyżej, nawet sporo wyżej, patrząc na to, że tu mieliśmy po 1500 zł, teraz mamy po 2300. No i właśnie takie na przykład krawciki, jak tutaj kolega wystawił. Na małpie one są dosyć częste. Jednak tutaj akurat jest skin jest bardzo drogi, więc skupiłbym się na przykład na innych kondycjach tego skina, gdzie są tańsze, na przykład, nie wiem, takie fabrycznie nowe, ale bez StatTraka, albo jakieś field tested, żeby ta proporcja wartości naklejek do wartości skina była taka bardziej korzystna. Eagle Mecha Industries. No ogólnie musicie sobie popatrzeć właśnie po tych skinach, po tych skrzynkach. Tak jak mówię, bardziej skupcie się na tych rzadszych skinach, tych ze skrzynek z rzadkiej puli dropów. O, na przykład taki Desolate Space też pewnie już powoli rośnie. Więc nawet jak wam nie wyjdzie to na flipie, no to prawdopodobnie wyjdzie wam to po prostu po czasie. Jeżeli macie większy budżet, możecie sobie na to pozwolić, no to wtedy macie większe pole do popisu, możecie więcej tych skinów kupować. Bo jak wiadomo, jeżeli macie, nie wiem, 100 zł i wydacie tak, na takiego skina 100 zł i on wam nie siądzie i potem musicie czekać z 2-3 miesiące, no to średnio to wtedy lepiej sobie poszukajcie tańszych skinów, a na przykład takich bardziej pewniaczków. Ja wam tutaj pokażę, co mniej więcej ja wyciągam. Widzimy, ja właśnie mam takie już, tutaj mam już takie rzadsze skiny. Tu na przykład był dosyć niski float, jeżeli chodzi o AK Redline, no i też wlepka. Wiadomo, jak nie teraz, bo teraz są spadki, no to później, znaczy na tym skinie nie stracę. Tutaj tak samo właśnie z craftami jeszcze. Ogólnie widzicie, że to są właśnie skiny z takich z już starszych kolekcji. No albo są low floaty, albo crafciki. No i polecam sobie właśnie tak poprzeglądać. Nie ma co panikować, jeżeli skin nam spadnie, tak jak teraz mamy te spadki. Wiadomo, teraz ostatnio mi się skiny mniej sprzedają. Jak widzicie, czasami coś tam siądzie, jednak nie są to jakieś oszałamiające ilości. Znacznie więcej kupuję. O, frytki się sprzedają, no bo ogólnie jest po frytkach, frytki odpadły, więc to sobie siadło. Fajnie na tym zarobiłem procentowo. Ogólnie ilość pieniędzy to nie jest jakaś porażająca, no bo to bardzo tanie naklejki. O, na przykład tutaj AWP Grafit sprzedałem chyba, nie wiem, zarobiłem na niej z 10% na czysto, bo to był niski float, a na tej kwocie to już jest całkiem fajna sumka, 8 dyszek praktycznie jakoś tam wpadło. Ale tak czy inaczej teraz mamy no troszeczkę spadki, trochę przestój. Powoli to odbija na niektórych rzeczach. Na skinach troszkę mniej, na skrzynkach już trochę bardziej. Widać tą odbitkę, więc musimy być cierpliwi, ale ogólnie możliwości są. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do komentarzy. Być może trochę nagmatwałem, ale myślę, że mniej więcej zamysł jest prosty. Szukamy skinów takich do pogrania, co się często widuje, takie co są mniej więcej na stałej cenie albo Z tendencją rosnącą. Szukamy na nich craftów albo niskich floatów, jeżeli to też się opłaca, musimy zrobić research. No i co? No i tak możemy flipować i mniej więcej nie tracić, no bo jeżeli nie wyjdzie nam teraz, no to po czasie powinno nam to też oddać. No ale wiadomo, zawsze jakieś ryzyko jest. Zachęcam zawsze do własnego researchu, może zauważycie coś, czego ja nie widzę. Jeszcze na koniec zapraszam jeszcze raz na SkinsMonkey z kodem Damian, tutaj do $5 możecie sobie odebrać przy pierwszym tradzie, a tutaj bonus do 35% do doładowania. Też możecie sobie użyć mojego kodu. Pierwszy link w opisie oczywiście. Jeszcze zapraszam na Twittera, drugi link w opisie. No i dzięki za uwagę i siemanko.